Dobra. Dobra. Zapraszam. Y, C H jeden. Skrzynka z petami. Na pięć like losowanie. <clears throat> Na trzy koła, także zapraszam. Jezu, ile osób tu jest! Matko. Zapraszam. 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 C H jeden, skrzynka z petami. Na, na pięć like losowanie. Także wbijajcie łapki i... No i robimy losowanie. Albo na sześć like. Na sześć, na sześć like loso, także zapraszam. C H jeden, skrzynka z petami. Zapraszam, gram od pięciu koła, także dawajcie. <clears throat> Grasz? A właśnie tutaj, jak, jak się nazywał ten? M S G do... Nie, go nie ma. Tylko ziomek mi wyśle tą wymianę. Tylko spróbuj wysłać tą ukośnik zmiankę. Tylko to spróbuj zrobić. A to to nie on. No ty kurw... Nie. Nie, ja zmieniam C H. Za chwilę. Za chwilę zmieniam C H. Dobra. Yy, zapraszam. sześć like losowanie. I co? I lecimy. sześć like losowanie.
Dawajcie. C H jeden, skrzynka z petami na, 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 na pięć albo sześć lajków losowania.
Słuchajcie.
Także zapraszam.
C H jeden, skrzynka z petami na...
No stary, ja nie gram w to gówno jeszcze o sto tysięcy, no na pewno zagram. Na pewno, no na pewno.
No stary, ja nie gram w to gówno jeszcze o sto tysięcy, no na pewno zagram.
Pewnie zagram, no na pewno.
Na pewno.
Ale jasne, o sto tysięcy gram. Czy ja może będę pokazał ludziom, że mam miecz.
Pewnie zagram, no na jasne, o sto tysięcy gram. Ja może będę pokazał ludzi miecz.
Dawajcie. C H jeden. sześć like losowanie. Na pięć koła albo na więcej, zobaczymy ile będę miał.
Dawajcie. C H jeden.
No a jakieś losowanie fajne co zrobimy.
Na pięć koła albo na więcej zobaczymy.
Może na jakieś serca zrobimy losowania, może jakieś perły, olafy, nie wiem, łuk.
No, jakieś losowanie fajne sobie.
Zobaczymy jeszcze, co będzie.
Może jakieś serca zrobimy losowania, może jakieś perły.
Jak będzie sporo osób, to zrobimy losowanie nawet na, na łuk, na jakieś perełki, coś takiego.
Jeszcze, co będzie.
Dawajcie, C H jeden, skrzynka z petami od pięciu tysięcy gram.
Łuk na jakieś perełki.
I na sześć sześć like losowanie.
Dawajcie, C H jeden, skrzynka z petami od pięciu tysięcy gram. I na sześć sześć like losowania.
Pokaż E Q? A po co ci E Q? Ja nic nie mam w E Q, stary. A co, co, co mam ci pokazać w E Q? Mam magmę, to, to jakiś mieczyk, tu jakieś mieczyki. Po, po co ci to? Po co ci jaki mam E Q?
Co mam ci pokazać w eku? Mam magmę, to jakiś mieczyk,
Dawaj o coś. Dawaj, od, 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 od pięciu koła gram.
Po co ci jak mam eku?
I na sześć like losowanie będzie.
Dawaj o coś. Dawaj, od, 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 od pięciu koła gram. I na sześć like losowanie będzie.
Dawaj o coś gramy. Od pięciu tysięcy. Jak coś.
Dawaj, coś gramy. Od pięciu tysięcy. Coś.
Siema! O kurna, to jakiś ziomek się idealnie do mnie tepnął na T C H. Siema, siema.
Ma.
Siema, tutaj widzę, że trapika chciałeś, myślałem, że będzie trapik.
O kurna, to jakiś ziomek się idealnie na P C H.
Niestety trapika nie ma.
Ma, siema.
No tutaj
A ten ziomek pewnie dzisiaj zginie, mi się wydaje. Pewnie se dednie, deda zaliczy i tyle.
ta pika.
Dawajcie.
Ten ziomek pewnie dzisiaj zginie, mi się wydaje.
Dawajcie coś zmianki, pięć tysięcy i gramy.
Deda zaliczy i...
I na, na sześć lajków losowanie.
Dawajcie.
Także teraz losowanie będę robił, bo już nie robiłem dawno.
Dawajcie coś zmianki.
W ogóle praktycznie nie robiłem, także dawajcie.
Także teraz losowanie będę robił, bo już nie robiłem dawno. W ogóle nie robiłem. Dawajcie.
Dawajcie. <clears throat> Cecha C H jeden.
Dawajcie. <clears throat> Cecha
Skrzynka z petami. I gramy. Dawajcie.
jeden. Skrzynka z petami. Gramy. Dawajcie.
<clears throat> Dobra.
Dobra.
Dawajcie. C H jeden od pięciu tysięcy.
Dawajcie. C H jeden od pięciu tysięcy.
Dawajcie. Dawajcie, C H jeden, skrzynka z petami i na sześć like los, także dawajcie.
Dawajcie.
Stawcie łapkę i na sześć like jest losowanie, także
C H jeden, skrzynka z petami i like los, tak dawajcie.
<clears throat> dawajcie.
Stawcie łapkę i na sześć like jest losowanie.
Dawajcie.
<clears throat> Dawajcie. Dawajcie.
Grasz coś? Nie graj te ukośnik zmianki, Jezu, mówię. Nie gram o to. One są, kurde, ja na nich przegrałem czterysta koła.
Nie.
Ja już nawet nie chcę ich widzieć. No, ta, o sto tysięcy, no. Mhm.
Więc przegrałem czterysta koła.
Nie, może przypadkiem nie o dwieście może?
Ja już nawet nie chcę ich.
A może o dwadzieścia milionów, dawaj.
A, sto tysięcy.
dwadzieścia milionów.
Mm. Nie, może przypadkiem nie o dwieście, może?
O pięć tysięcy mogę zagrać, ale nie. Dobra, gram z nim.
dwadzieścia dwadzieścia
sto tysięcy! Nie, przegrał to i by było wtedy. Nie, no dobra, dawajcie.
o pięć. Nie. Dobra, gram.
Stawcie łapkę i mamy losowanie za chwilę.
Przegram to było.
Dobra, są dwie łapki. Jeszcze trz-, jeszcze trzy.
Nie no, dawajcie.
Dobra, powiedzmy, że na pięć lajków już będzie losowanie, także dawajcie.
Dobra, są dwie łapki. Jeszcze, jeszcze trzy. Dobra, powiedzmy, że na pięć będzie losowanie, także dawajcie.
Jeszcze... Dobra. Jeszcze trzy łapki i mamy losowanie.
Jeszcze,
Trzy łapki, losowanie, także dawajcie.
jeszcze trzy łapki i mamy losowanie. Trzy łapki, losowanie, także dawajcie.
Trzy lajki, loso jest, także zapraszam.
Trzy lajki, loso jest. Zapraszam.
Dawajcie. Trzy łapki i losowanie. I od pięciu tysięcy gram, także dawajcie o coś sobie zagramy. No, jakieś itemy można o coś tam sobie zagrać.
Trzy łapki i od pięciu tysięcy gram, także dawajcie o coś. Zagramy. Jakieś itemy można o coś tam sobie zagrać.
Halo? Dobra, poczekam. Pa. No dawajcie o coś. Dawajcie coś szybko. Dawajcie ludzie, mam mało czasu. Dawajcie o coś, no. Jest loso?
Dawajcie ludzie, mam mało czasu.
Nie są na dwie łapki, dawajcie, no.
Dawajcie o coś, no.
Dawajcie ludzie. Mam dziesięć minut.
Jest co?
Dawajcie o cokolwiek.
Jest na dwie łapki, dawajcie no.
Zmianki.
Dawajcie ludzie. Mam
Zbieram sto ka G G.
cokolwiek.
trzy tysiące mu wyślę.
Zmianki.
Dobra.
Zbieram skrzynkę.
Proszę!
trzy tysiące mu wyślę.
Dobra. Okej!
Dobra.
Nie! Proszę.
C.
Jest!
Dobra.
Jest! Ej, to taki...
Okej! Nie! Proszę. Jest! Jest!
O Jezu, to jest taki słaby system, bo ogólnie oni zrobili taki system, że wygrywa się albo przegrywa o jeden procent w tych zmiankach.
Ej, to taki to jest taki słaby system, bo ogólnie oni zrobili taki system, że wygrywa się albo przegrywa o jeden procent tych zmian.
I to jest takie słabe, że o jeden procent możesz przegrać i to jest tak wkurzające, ale... No ale no wygrałem przynajmniej.
To jest takie słabe.
Dawajcie o coś, bo mam pięć minut i ja lecę, także dawajcie o cokolwiek.
O jeden procent. Tak. No ale no wygrałem przynajmniej.
Zostawcie łapkę, to szybko wam wylosuję.
pięć minut i...
Yy, ile jest? No teraz są dwie, dawajcie.
Zostawcie łapkę, wylosuję.
Jeszcze trzy łapki i...
Yy...
I losujemy.
No teraz są dwie, dawajcie. Jeszcze trzy łapki i... I losujemy.
Stream giveaway.
Stream giveaway.
Tylko ostatnio patrzyłem, że mój link nie działa jakby. Nie wiem, o co tu chodzi, ale okej.
Tylko ostatnio patrzyłem, że działa jakby.
To nie jest link do, do streama ani filmu z, na YouTube. Jak nie?
Ale okej.
Jak nie? O jak niby nie?
To nie jest link do, do streama ani filmu na YouTube. Jak nie?
No czemu?
Jak nie? Bo jak nie? No czemu?
Bo normalnie klikam. Tam jest czata G P T. Czemu, czemu mi nie działa?
Bo normalnie klikam.
Mm. Dobra, zacznę. Czemu nie działa?
Tam jest czat G P T. Czemu, czemu mi nie działa?
Czemu nie działa mi link do live'a i nie mogę zrobić losowania?
Zacznę.
Dobra.
Czemu nie działa do live'a i losowania?
Yy, Sa Emonek Games, no... Co ja mam ci dać? Losowanie jest za chwilę, także możesz wygrać.
Yy, sam
Za chwilę jest losowanie, także możesz coś wygrać. Losuję tam trzy koła albo pięć.
losowanie za chwilę, tak grać.
Także jak będzie pięć łapek, to losuję.
Za chwilę losowanie grać trzy koła.
Na pięć już zrobię. Eee, zobaczmy. No, o pięć tysięcy. O pięć tysięcy.
Także jak będzie łapek, to losuję.
Są dwie łapki, także jeszcze...
Na pięć zrobię.
Jeszcze nie.
Eee,
Na razie dwie łapki.
no, o pięć tysięcy.
Także jak wbijecie, to robimy losowanie.
pięć tysięcy. Są dwie łapki, jeszcze, jeszcze nie.
Jeszcze trzy łapki.
Na razie dwie łapki. Także jak wbijecie, to robimy losowanie. Jeszcze trzy łapki.
No tak. No spoko, no to zaczynasz, ale jakby za chwilę, za chwilę będzie. Chodzi o to, że po prostu będzie losowanie na pięć lajków. Łapka w górę jakby.
Zaczynasz, ale jakby za chwilę, za chwilę.
<clears throat> Dobra, dawajcie.
Chodzi o to, że po prostu losowanie lajków.
Yy, jest... Dobra, piszcie sobie za chwilę. Nagra to trzy K i piszcie trzy K za chwilę.
Dobra, dawajcie. Yy, jest. Dobra, piszcie sobie za chwilę
Albo na razie dwa. Na razie dwa K, dwa K, dwa K.
trzy K i piszcie trzy K za chwilę.
dwa K piszcie. Piszcie dwa K. Piszcie dwa tysiące i za chwilę robimy losowanie.
Albo na dwa. Na dwa K. dwa K piszcie.
Ja się tylko wywalę.
dwa K.
Dobra, tylko że jest mało osób, ale dobra.
Piszcie dwa tysiące.
Zaczekam, aż będą trzy osoby w losowaniu i wtedy.
Jeszcze tylko wywalę. Dobra, tylko że jest mało osób, ale dobra.
Dobra.
Zacznijmy sobie losowanie.
Dobra, ale sa Samonek Games nie spam, nie spam. Wystarczy raz napisać. Na, na liście już jesteś, tylko po prostu tak nie spam, no.
Dobra, ale Samonek Games nie spam, nie spam. Wystarczy raz napisać. Na, na liście już jesteś, tylko po prostu tak nie spam, no.
Dawajcie.
Dawajcie.
Dobra. Dawajcie. Loso za chwilę. No za chwilę są, no.
Dobra.
Yy, tylko jeszcze...
Dawaj.
Są już lajki? To czekajcie, czekaj chwilę.
No, za chwilę. No, za chwilę są, no.
Halo.
Yy, tylko jeszcze... Są już lajki? To czekajcie, czekaj chwilę.
No tak. No tak, już właśnie otwieram. No właśnie otwieram. Drzwi. Jezus Maria, to otwieram właśnie, no. Jezu. Dobra. No pamiętam cię. No pamiętam, Antek, dawaj. Pisz dwa K. Pisz dwa K i robimy losowanie. Robimy losowanie. dwa K i dawajcie, robimy losowanie.
No pamiętam, Antek, dawaj. Pisz dwa K.
dwa K, dwa K.
Pisz dwa K i robimy losowanie. Robimy losowanie. dwa K.
Dobra, napisz tylko Antek dwa K. Dobra, robimy tak.
dwa K.
Niech Antek tylko napisze dwa K i lecimy. Dobra, napisz Antek dwa K.
Dobra, napisz tylko Antek dwa K.
Ale napisz dwa K. Dam ci na gifta. Napisz dwa K.
Antek tylko napisze dwa K i leci.
Antek. Napisz dwa K i daję ci na gifta.
Dobra, napisz Antek dwa K.
Napisz dwa K, Antek. Dawaj i losuję.
A napisz dwa K. Dam ci na gifta.
Napisz dwa K na czacie i daję ci na gifta.
Napisz dwa K i daję ci na gifta.
Dobra.
Dwa kan.
Zrobimy losowanie na dwie osoby, <laughs> także jakby jesteście tylko wy. Dobra, ro- robimy. Pierwsze losowanie na moim kanale. No, w su- no tak. I wygrywa Emonek albo Antek, Emonek albo Ante...
Dwie osoby, także tylko wy. Dobra, robimy pierwsze losowanie na moim kanale.
Antek, okej. <laughs> Antek wygrał.
I wygrywa Antek, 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 Antek wygrał.
Antek, daj nick. Daj nick z Minecrafta. I ja ci daję już na gifta dwa tysiące. Losowanie jeszcze będą, także na spokojnie.
Antek daj
Dawaj Antek, daj nick. Daj nick z Minecrafta, masz jeszcze dwadzieścia sekund.
i daj dwa tysiące.
Dawaj Antek, masz dwadzieścia sekund.
Losowanie jeszcze będą tak spokojnie.
Dobra, cyk.
Dawaj Antek, daj nick. Daj z Minecrafta, masz jeszcze dwa.
Cyk. Bez tego, bez tego.
Dawaj Antek, masz dwadzieścia sekund. Dobra, cyk, cyk, bez tego.
Ej. Akurat biłem, no <laughs> niestety. Ale będę jeszcze live'a, pu- bę- będzie później jeszcze live, także na spokojnie. Ja kończę live'a, na razie muszę kończyć, ale zrobię jeszcze tam po południu.
Akurat byłem, no niestety.
Także do zobaczenia wkrótce.
Ale będę jeszcze live, będzie później jeszcze live.